Witajcie kochani w drugim odcinku Historii Nowej Huty. Mam nadzieję, że ściągnął Was tu pierwszy odcinek, który Was zaciekawił, a jeżeli go nie obejrzeliście, to szybko to możecie nadrobić, klikając w link poniżej. Nie przedłużając już tego wstępu, zapraszam do oglądania.
Dowiedzieliśmy się, dlaczego nowe miasto i kombinat ulokowano właśnie w tym miejscu oraz jak wyglądały początki budowy socjalistycznego snu pod Krakowem. Może odejdźmy na chwilę od historii i opowiedzmy sobie coś o dzielnicy jako tworze z cegieł i betonu oraz o ludziach, którzy nadali jej formę, jaką znamy obecnie. Nad planem pracowało wielu architektów pod kierownictwem Tadeusza Ptaszyckiego, którego nazywano też Inżynier Wrocław w uznaniu zasług za odbudowę Wrocławia. Za współpracowników miał między innymi swoją żonę Annę, której zawdzięczamy zieleń w Nowej Hucie, której niestety o tej porze roku nie widać, oraz małżeństwo Ingardenów, które zaprojektowało Centrum Administracyjne Huty imienia Lenina i Teatr Ludowy.
Konsekwencją planowania Nowej Huty jako całości było myślenie o jej mieszkańcach. Klarowna koncepcja geometryczna miasta wpisywała się w nurt socjalizmu. Symetryczny układ ulic i osiedli, łatwy do zapamiętania przez mieszkańców, w założeniu miał działać w ramach jednostki sąsiedzkiej, koncepcji o dziwo anglosaskiej, i wspierać budowanie relacji międzyludzkich. Szerokie ulice, dobre do parad, z wizerunkami Lenina i innych guru socjalizmu. Osiedla z zaplanowanymi z góry pawilonami handlowymi, szkołami, przedszkolami, przychodniami, duży szpital, parki z infrastrukturą wypoczynkową, Zalew Nowohucki i jeszcze większy planowany zbiornik w miejscu, gdzie obecnie są Łąki Nowohuckie. To wszystko miało umilać życie mieszkańcom. Od Krakowa miasto miał oddzielać olbrzymi park ciągnący się na terenach, gdzie obecnie znajdują się działki i centrum handlowe M jeden, aż po lotnisko w Czyżynach.
Nowe miasto miało być idealnym domem dla pracowników ogromnego kombinatu. Nowa Huta stała też w opozycji do Starego Krakowa z jego wąskimi ulicami, ciasnymi podwórkami, często też brakiem mediów. Nowoczesna i przyszłościowa, wszędzie prąd, gaz, woda, kanalizacja. Taka właśnie miała być Nowa Huta. Dwie koncepcje, dwa miasta. Przyszłość i przeszłość w jednym miejscu. Planowano monumentalny ratusz, godny miasta socjalizmu oraz równie monumentalną operę. A wszystko to w jednej linii z Aleją Róż. Ten projekt naprawdę miał zapierać dech w piersiach. Ostatecznie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku nie udało się go zrealizować. Pomysł jakby upadł w momencie, kiedy Nowa Huta została dołączona do Krakowa jako dzielnica. Więc ani opera, ani ratusz nie powstały. Czy szkoda? Zostawiamy Wam to do oceny. Być może zechcecie podzielić się swoim zdaniem w komentarzu.
Nasza dzielnica miała też drugą twarz. Liczono się, że potężny kombinat wraz z dzielnicą, która do niego przylegała, mogą stać się celem ataków bronią konwencjonalną lub nawet nuklearną. Trzeba pamiętać, że minęło raptem pięć lat od Hiroshimy i Nagasaki i świadomość tego, co tam się stało, była nadal bardzo mocno żywa w umysłach ludzi. Kombinat to stal, czołgi, karabiny i broń. Alianckie lotnictwo miało raptem tysiąc kilometrów od swoich granic, mniej więcej tutaj, co dla ich bombowców nie było wcale wielkim wyczynem, a kombinat bardzo łakomym kąskiem. Pod nogami mieszkańców na terenie całej dzielnicy rozciągały się schrony przeciwlotnicze. Dobrze zabezpieczone, przyzwoicie wyposażone, miały stanowić schronienie w momencie bombardowań. Lokowano je głównie pod budynkami mieszkalnymi, a w okresie między pięćdziesiątym trzecim a sześćdziesiątym rokiem zbudowano ich prawie dwieście pięćdziesiąt. Lokalizowano je również pod budynkami użyteczności publicznej i tak Centrum Administracyjne Huty Lenina posiadało własne centrum dowodzenia, a Szpital Żeromskiego własne sale operacyjne i sprzęt przygotowany do leczenia ofiar nalotów. W dniu dzisiejszym obiekty te są atrakcjami turystycznymi i przyciągają ludzi chętnych dowiedzenia się, czym była atomowa groza zimnej wojny.
Pierwotnie osiedla nie miały swoich nazw, jak obecne handlowe, szkolne, młodości. Pierwsze były oznaczenia literowo-liczbowe. I tak? Osiedle handlowe nazywało się D trzy, szkolne B jeden, młodości A dwadzieścia pięć. Osiedla A były na wschodzie, D na zachodzie, a B i C od północy tworzyły wachlarz, którego środkiem jest Plac Centralny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, tak wiem, mieliśmy nie podawać dużej liczby dat, a dzisiaj już kilkoma rzuciliśmy, ale ta jest warta zapamiętania, ponieważ pokazuje prawdziwy charakter Nowohucian. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku dzielnica bez Boga miała otrzymać coś, czego chcieli ludzie, a nienawidziła władza. Był to kościół. Wydano w czasie krótkiej odwilży zgodę na budowę kościoła u zbiegu dawnych ulic Marksa i Majakowskiego.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku zakończono budowę osiedla Kolorowego, ostatniego osiedla tak zwanej Starej Huty, która mieści się w obrębie trójkąta wyznaczonego przez obecne Aleje Jana Pawła drugiego, Ulicę Bulwarową oraz ulicę Bieńczycką wraz z Kocmyrzowską. No i od ulicy Bieńczyckiej i Kocmyrzowskiej wizerunek naszej dzielnicy się zmienia.
Ale jak budowano i co stało się na zbiegu ulic Marksa i Majakowskiego oraz innych ciekawych rzeczy dowiecie się w następnym odcinku.